Siema, siema, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, a dzisiaj opowiem wam o najbardziej tajemniczym przedmiocie w całym Pet Simulator, słuchajcie, czyli o czymś, co jest naprawdę mega tajemnicze, słuchajcie, i totalnie na razie nie było wiadomo, słuchajcie, jak to zdobyć. W każdym razie w tym odcinku opowiem sobie, słuchajcie, dokładnie, moi drodzy, o Cat Hoverboard, czyli, moi drodzy, o nowej desce, słuchajcie, w kształcie kota, która jest naprawdę mega, mega, słuchajcie, rzadka i naprawdę, słuchajcie, nie wiadomo, jak ją zdobyć, ale ja wam, słuchajcie, opowiem, moi drodzy, parę rzeczy o tym, jak ją można, słuchajcie, prawdopodobnie zdobyć i o tym, moi drodzy, co takiego zrobić. W każdym razie pamiętajcie, żeby teraz koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisać w komentarzu po tym filmie wasz nick z Robloxa, słuchajcie, bo już za dwa odcinki będą wyniki, słuchajcie, konkursu na te piękne, słuchajcie, The North Pole Wolfy, więc bardzo fajny konkurs, polecam i pamiętajcie, żeby koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i wasz nick z Robloxa, słuchajcie, w komentarzu oraz też, moi drodzy, koniecznie wpadnijcie na Discorda oraz na, no, słuchajcie, na grupę w Robloxie i Instagrama Jeremi, to ja zrobię, słuchajcie, wszystkie linki w opisie. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę jest to najbardziej tajemnicze rzecz w całym Pet Simulatorze, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj naprawdę opowiemy sobie o tym, moi drodzy, i to jest najbardziej tajemnicze rzecz, słuchajcie, w całym Pet Simulatorze i naprawdę, moi drodzy, jest wielka zagadka i słuchajcie, zaraz sobie o tym opowiem. W każdym razie na samym początku, moi drodzy, pamiętajcie, żeby koniecznie zobaczyć ten odcinek do końca. Naprawdę, moi drodzy, dzisiaj dowiecie parę fajnych, ciekawych rzeczy, moi drodzy, i prawdopodobnie, słuchajcie, jak zdobyć właśnie cat, słuchajcie, to cat hoverboard, moi drodzy, deskę kocioł. Ha, ktoś pisze, że ja chyba nieprawdziwy, słuchajcie, na sto procent nie wierz mu. Aha, słuchajcie, to jest troszkę, słuchajcie, śmieszne, jak wbijecie jakiś serwer i ludzie piszą, że jesteście nieprawdziwi, że jesteście podróbą samych siebie, słuchajcie, to jest taki urok bycia youtuberem. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku pójdziemy sobie, słuchajcie, do Christmas eventu i klasycznie, słuchajcie, zrobimy sobie wróżbę odcinka i zobaczymy dzisiaj, moi drodzy, czy będziemy mieli szczęście, więc lecimy! W każdym razie, moi drodzy, naprawdę mega się tym jaram, bo jest to autentycznie najbardziej tajemniczy obecnie przedmiot w całej grze, słuchajcie, i naprawdę, moi drodzy, nikt jeszcze nie powiedział wyraźnie, jak można, słuchajcie, to zdobyć i jest to naprawdę mega tajemnicza, słuchajcie, sprawa, ale w tym odcinku wam o tym opowiem oraz, moi drodzy, jak możecie to prawdopodobnie, słuchajcie, zdobyć, ale na samym początku otworzymy sobie parę jajek i zobaczymy, słuchajcie, czy mamy dzisiaj szczęśliwy dzień, więc słuchajcie, otwieramy sobie na początku, słuchajcie, sobie aktywnimy, uwaga, e, oczywiście ultralaki, a nie, jeszcze mamy, słuchajcie, resztkę ultralaki, więc sobie otwieramy, więc uwaga, moi drodzy, jajeczka, proszę bardzo, Preston, naprawdę, jeżeli to mi nie wyjdzie, to przynajmniej cat hoverboard, naprawdę, Preston, proszę, jeżeli te jajka mi nie wypalą, to chociaż cat hoverboard, żeby było, słuchajcie. W każdym razie naprawdę jest to, słuchajcie, mega tajemnicza sprawa, w każdym razie proszę, Preston, naprawdę, dobra, ostatnie jajko, Preston, naprawdę, bardzo cię proszę, aby teraz z tego pięknego jajka wypadł ten piękny huge festive cat i bardzo cię o to proszę grzecznie, Preston, aby z tego mi wypadł naprawdę ten huge festive cat. W każdym razie, dobra, moi drodzy, czas otworzyć nasze jajko, bo dosyć gadałem, słuchajcie, czas otworzyć, więc uwaga, czy będzie to szczęśliwy odcinek, ostatnia szansa, uwaga, uwaga, mamy, a nie, mamy festive elfa, no Preston, kurczę, no coś mi tak słaby, słaby drop ostatnio, coś tak słaby drop, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, dla tych, co nie wiedzą, słuchajcie, w ostatnim update'cie doszły nam, słuchajcie, deski, czyli, moi, moi drodzy, to jest podstawowa deska, którą ja mam, słuchajcie, ale, moi drodzy, mamy też mnóstwo innych desek, które, moi drodzy, możemy na przykład zdobyć za różne przedziwne questy, słuchajcie, na przykład tutaj musimy być Big Games, słuchajcie, partner, tutaj możemy zdobyć na przykład, jeżeli będziemy top sto Global Leaderboard, moi drodzy, czyli bardzo prestiżowe nagrody, słuchajcie, a na przykład ta deska jest za to, jeżeli, słuchajcie, zrobimy sobie complete tutaj event, czyli wypełnimy wszystkie questy, które tutaj widzimy, moi drodzy. Czyli jeżeli wypełnimy wszystkie questy, które tutaj widzimy, to wtedy, słuchajcie, mamy szansę zdobyć właśnie tą deskę, czyli slide hoverboard, słuchajcie. I naprawdę jest to fajna sprawa, ale moi drodzy, poza tymi deskami, którymi wam pokazałem, słuchajcie, które wam pokazałem, jest jeszcze jedna najbardziej tajemnicza deska ze wszystkich, moi drodzy. Jest to właśnie deska, która nazywa się, słuchajcie, Cat Hoverboard. I zobaczcie, jak przy innych deskach mamy opisy, słuchajcie, jak możemy te deski zdobyć, to tutaj, moi drodzy, nie mamy nic, słuchajcie. Ale wiemy, że tu jest, słuchajcie, jeden dymek, moi drodzy, jeden ogień, słuchajcie. Czyli co by sugerowało, że to jest średnio szybka deska, moi drodzy, ale dobra, moi drodzy. Pewnie, słuchajcie, zapytacie się, no dobra, Jeremi, ale jak możemy zdobyć tą deskę? Nie ma żadnej informacji o tym, jak ją zdobyć. Podobnie, słuchajcie, jak na oficjalnej stronie Big Game, słuchajcie, gdzie naprawdę nie ma żadnej informacji o tym, jak zdobyć, słuchajcie, właśnie tą huge, te, tego, słuchajcie, Cat Hoverboard. Więc jest to jeszcze bardziej tajemnicze, moi drodzy, i tak samo, słuchajcie, na YouTube jest ogólnie bardzo dużo filmów o tym, moi drodzy, jak ludzie mówią, że zdobyli, słuchajcie, jakoś te deski, ale zobaczmy sobie właśnie parę z tych filmów teraz, moi drodzy, o tym, jak właśnie można zdobyć huge, słuchajcie, znaczy Cat Hoverboard. Zobaczcie, moi drodzy, na to. A więc, moi drodzy, mamy tutaj film jakiego Dark Dive, słuchajcie, który wstawił film o tym, jak odblokować Cat Hoverboard, słuchajcie, w Pet Simulatorze X i zobaczmy, słuchajcie, sobie na to. A więc, słuchajcie, mamy tutaj przywitanie klasycznie, słuchajcie, i mamy tutaj, że jak odblokować właśnie tą Cat Hoverboard, słuchajcie, i napisał, że ją odblokuję, więc słuchajcie, zaraz sobie zobaczymy, więc zobaczmy w takim razie, co trzeba zrobić, słuchajcie. Aha, zobaczcie, podleciał tego jajka i co teraz, słuchajcie, hatch two cats from this egg. Aha, czyli mamy odblokować dwa jajka z tego, co mamy odblokować dwa katy z tego jajka? Później musimy je za zaekwipować do naszych wszystkich maksymalnych petów i co, zaraz, słuchajcie, czekaj, coś mi tutaj nie gra, słuchajcie. Czyli mamy zaekwipować je do wszystkich naszych petów i mamy same koty za dwa, teraz idziemy do eventu i co teraz, moi drodzy, i to wszystko, żeby zdobyć tą, tą słuchajcie, tą deskę, to czekaj, mi coś tutaj nie gra, słuchajcie, ale dobra, zobaczmy w takim razie. E, hatch this eggs, aha, co, co, mamy otwierać jajka, żeby zdobyć, słuchajcie, żeby zdobyć, żeby zdobyć, słuchajcie, tą deskę mamy otwierać jakieś jajka, że, że co, słuchajcie, i co on dalej robi? Dalej otwiera te jajka, później co, idzie do banku i depozytuje to, put sześćdziesiąt dziewięć diamond, co to jest grane, słuchajcie, nie, to jest jakiś, to jest grane, aha, i co, i on nie ma tej deski. Ej, to jest nawet napisane, że to jest do trollingu, nie, słuchajcie, dobra, mamy też inny film, tym razem, moi drodzy, film od Sonsa, który mówi, co się stanie, jeżeli sfuzujemy trzy hoverboardy kocie, słuchajcie. Szkoda, że nie ma podane, jak można w tą deskę zdobyć, a nie, słuchajcie, jak można zrobić, słuchajcie, z nich fuse'a. W każdym razie, dobra, zobaczmy w takim razie, jak oni robią tego fuse'a. Może, słuchajcie, będzie tutaj coś ciekawego. W każdym razie mamy, moi drodzy, tutaj informację o tym, że cat hoverboard i nie wiemy, jak to zrobić, ale, moi drodzy, mamy to, ma, mają, słuchajcie, tego cat, zobaczcie, ktoś ma autentycznie cat hoverboard, zobaczcie. Faktycznie ktoś to ma, czyli jakimś cudem to zdobyli, faktycznie mają to w E Q, zobaczcie, co jest grane, ej, oni mają faktycznie to w E Q i teraz zobaczcie, biorą to, teraz, moi drodzy, co, i to, i to sobie, słuchajcie, teraz, i to sobie teraz, słuchajcie, to fuzują i tak po prostu coś tam z tego teraz wypadnie, okej, czyli sfuzowali to i co teraz z tego wypadnie, zobaczmy, słuchajcie, ale to jest naprawdę mega dziwne i to teraz po prostu tak, co to jest? Ej, to jest jakiś, to jest jakiś śmietnik latający, nie, trash hoverboard, nie, słuchajcie, co jest grane? Naprawdę, moi drodzy, nikt jeszcze nie wstawił żadnej jasnej odpowiedzi, słuchajcie, jak zdobyć. Teraz wam opowiem, moi drodzy, Kilka opcji, jak prawdopodobnie będzie można zdobyć właśnie tą deskę, moi drodzy. Opcja pierwsza, słuchajcie, jest taka, że Preston i Big Games będą dawać te, słuchajcie, te deski osobom, które wykupią, słuchajcie, huge, słuchajcie, huge cata, czyli, moi drodzy, to, tego pluszowego huge cata, którego można dostać, słuchajcie, na stronie Big Games, słuchajcie, ale jest to tylko, moi drodzy, teoria, więc nie wiadomo, czy to będzie, słuchajcie, prawda, bo wtedy, moi drodzy, byłoby to logiczne, że, moi drodzy, podczas gdy wpiszemy właśnie kod na naszego ekskluzywnego huge cata, którego byśmy tutaj, słuchajcie, sobie zredeemowali, na przykład, nie wiem, jakiś tam huge cat, co nie, to dostalibyśmy razem z tym huge catem, słuchajcie, właśnie tego hoverboarda i to byłoby, słuchajcie, spoko. Druga opcja, słuchajcie, jest taka, że jest w grze ukryty quest, słuchajcie, quest, o którym nikt, nikt, słuchajcie, kompletnie nie wie, coś takiego, moi drodzy, jak było kiedyś z tym budynkiem, czyli na przykład, nie wiem, że tu jest jakieś miejsce, gdzie wpiszemy na przykład, nie wiem, ho, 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 na przykład podejdziemy tutaj, wpiszemy, słuchajcie, na przykład, nie wiem, ho, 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 coś takiego, słuchajcie, i teraz nagle tutaj się nam otworzy jakieś przejście i wejdziemy sobie do miejsca, gdzie będzie można to zdobyć, słuchajcie, coś jak było z Pogcatem, słuchajcie, i z Pog-Eggiem kiedyś. I jest, moi drodzy, też taka opcja, słuchajcie, że będzie to, że słuchajcie, będzie można to zdobyć już niedługo, moi drodzy, przy jakimś, słuchajcie, specjalnym update'cie, albo będzie, słuchaj, albo w ogóle jest, słuchajcie, na to ukryty kod, słuchajcie, czyli po prostu tak jak jest kod na na przykład, nie wiem, na jakieś rzeczy, tak jest, moi drodzy, ukryty kod, na przykład, nie wiem, cat hoverboard, na przykład, moi drodzy, nie wiem, cat hoverboard, co nie, coś takiego, moi drodzy, ale akurat taki kod nie istnieje, słuchajcie, czy ja dobrze to napisałem, słuchajcie, hoverboard, to słuchajcie, dobrze. W każdym razie, moi drodzy, być może jest na to specjalny ukryty kod, słuchajcie, który trzeba po prostu znaleźć, więc możecie, słuchajcie, poszukać sobie takiego kodu. Nie wiem, czy on istnieje, moi drodzy, ale jeżeli on istnieje, to na pewno, słuchajcie, trzeba go poszukać. Więc, moi drodzy, trzeba będzie tutaj po prostu poszukać, nie wiem, na przykład hoverboard, coś takiego, moi drodzy, nie wiem, słuchajcie, też takiego kodu, słuchajcie, nie ma. W każdym razie być może jest właśnie jakiś kod na to, właśnie jakiś ukryty kod na tą deskę, moi drodzy, bo naprawdę nie ma nic powiedziane o tym, jak możemy ją zdobyć tak po prostu, słuchajcie. Więc być może, słuchajcie, jest na to jakiś specjalny kod, słuchajcie, ja tego nie wiem, w każdym razie na pewno wiem to, że trzeba to, słuchajcie, sprawdzić, więc, moi drodzy, też pamiętajcie, żeby koniecznie sprawdzić te wszystkie sposoby, o których mówiłem, czyli zobaczyć, czy, słuchajcie, jakiś ukryty quest w grze i też, moi drodzy, popatrzeć kody. W każdym razie, moi drodzy, jest szansa też, że właśnie będziemy mieli o tym jakiś update całkiem niedługo. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, słuchajcie, żadnego kodu nie znaleźliśmy. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i też, moi drodzy, pamiętajcie, żeby razem ze mną poszukać tych sposobów, więc elo, cześć, papa, słuchajcie, Siemson i elo, generalnie, słuchajcie, żegnajcie, elo!